Yo, siemanko, strony Kacpereson, widzowie, kolejny odcinek, gdzie ja, widzowie, jak mówiłem, y, będziemy, to jest, widzowie, druga część, y, jak przychodzę Roblox, Ro, Roblox D- Dmorsy, Doorsy, Roblox Doorsy, więc, widzowie, oczywiście lecimy tutaj na pełnej rurze. Y, pierwszą część już pewnie możecie zobaczyć na moim kanale. Zachęcam pierw ją obejrzeć, a potem obejrzeć tamtą, nie? No. Chyba tak. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. No jak tak mówiłem, e... o, będzie leciał Resz, Resz będzie leciał. Tak jak mówiłem, będziecie mogli, będziecie mogli na przykład napisać jakiś challenge, e, na przykład, nie wiem, na kucaka challenge, e, no po prostu tam jakieś, wiecie, no jakieś tam e, challenge, z, do, z którym będę, którą będę, doors, będą doorsy związane, więc no. I tyle, no. Eee, le- dobra. trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. sześćdziesiąt jeden przy <laughs> trzydzieści jeden. Ja nie mogę, co jest debilnie. Dobra, y, tutaj nic nie ma. Yy, tutaj coś nie, nie, nic też nie ma. Dobra, nie ma. Ja się boję, że ja nie usłyszę Screecha, bo mam dosyć cicho gierkę, nie? I z, ja się boję, że nie usłyszę tego. Tylko tego. Psst. Jak on robi tylko psst. No. I tyle. Lecimy na drugi ten, więc tutaj chyba nic nie ma. I lecimy teraz na drugi. Dobra, y, świeczka się pali, więc nie ma Screecha. Dobra. Tutaj nic nie ma. Yy, tutaj też nic nie ma. No chyba was powaliło, że on tu będzie. O, cześć Screechu. Dzień dobry, panie Pawle. Idziemy teraz dalej. Tutaj, o. Screech! Screech! Gdzie ty jesteś? Tutaj, dobra. M S, babcie. Czysto. O, wytrych! A przez chwilę myślałem, że to był krucyfiks. Krucyfiks? Nie ma krucyfiks. Ale jest straż. Leci! Leci! I przeleciał. Yy. Tu, dawaj to.
Dawaj to. Idziemy tutaj. Bierzemy bateryjkę. Spadamy tu. sześćdziesiąty piąty, sześćdziesiąty pierdzielony pokój. sześćdziesiąty szósty pokój. Okej. No Jezu, jaki długi korytarz. O Jezu, biegnij szybciej na tych nogach. O! I będzie Seek. Pierwszy raz Seek, widzowie, bo ogólnie, nie wiem, czy wy wiecie, bo ogólnie Seek leci jeszcze przed figurą. Ale jeśli zobaczycie sobie na dru- pierwszą część, to tamtego Seeka nie było. I nie miałem, i to nie wiem, co jest taki Seek bez Seeka. I to jest najlepsze. To jest najlepsze w ogóle, w sensie nie wiem, może dla speedrunnerów nie, bo wtedy się szybciej pokoje przechodzi. Ale no, jak się, jak się ucieka od niego, tak? Dobra, robię. Czemu to tak ciemno jest? Więc spotkamy się z Seekem pierwszy raz. Ja mam nadzieję, że nie ma praw autorskich, nie? Na tych muzykach, ale chyba nie, no chyba nie. Nie, no, no tak, głupi jestem, przecież inni to używali te muzyki. Kurde, a ja... Ciekawe, czy są prawa autorskie. Lecimy, uciekamy! Tu! Lewo, y, prawo, znaczy teraz lewo. E, tutaj prawo. Pyk. E, lewo! A nie. Dobra, nie wiem czy... Dobra, nie, tabletek chyba nie będzie trzeba użyć. Przynajmniej się boję. Ja go czuję normalnie na plecach. sześćdziesiąt... Dobra, pa. Jezu, żeby mnie tam nie wciągnęło zara, ty, bo zara... O nie, sześćdziesiąty siódmy pokój. Dobra, wiecie co ja tutaj użyję? siedemdziesiąty siódmy, siedemdziesiąty ósmy. Ja tutaj sobie, ja użyję tutaj wytrycha na tym. Ja tutaj użyję wytrycha. siedemdziesiąty ósmy pokój. siedemdziesiąty ósmy, ja mówiłem tak chyba. siedemdziesiąty dziewiąty. Ha, i co? S, ej, czekaj. Będzie leciał reshbang. Lecimy tu. Również też możecie napisać, na, na jakich modyfikacjach można zagrać, nie? No bo tutaj też są modyfikacje do tej gry. Nie wiem, jak tam są jakieś, że Screech może się pojawiać w jasnych pokojach i takie te... Yy, Rusha nie słychać jak leci, to tam, no. Wow, halcik mamy, mamy halcika, pe-, widzowie, tutaj widzicie, mamy halta, musimy się odwracać, bo on tak chce. Kurczę. Dobra, odwracamy się. Odwracamy się. Jeśli ktoś nie wie, jak się przechodzi halta, to jest tak, o, widzicie ten znak tutaj? To jest taki znak, że odwróć się, o, widzicie? Jak się taki właśnie, taki zrobi, te, o, o właśnie takie coś, to wtedy musicie biegnąć w drugą stronę i to tak działa, no. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, czy, czy może jak debil nie wytłu-, może trochę jak debil wytłumaczyłem, ale może ktoś zrozumiał.
Dawaj, dawaj, leć, bo czasu nie mam. No czasu nie ma, gościu. Nie rozumiesz czegoś, że ktoś nie ma czasu? Bo może ja się gdzieś bie... O, no nie. O! No. No i zaliczyło mi. No i elegancko idziemy. osiemdziesiąty piąty pokój. A to, z- a to, tą świeckę sobie zostawię na, na tego. O! I mam jeszcze jeden challenge. Yy, doors, ale bez tego. Wiecie czego? Dobrze wiecie czego. Bez dźwięku. Nie no, może nie widzieliście, jak powiedziałem, ale trudno. Trudno! To wasz problem. Nie no, mój w sumie. Ale dobra, lecimy. O, Kapitan Jack, siema. O, tutaj mamy nasz piękny, piękny ogródek. I zbliżamy się do wielkiego finału z figurą. Idziemy jej nawalić, dostanie bombę ode mnie z pięści i ciekawe, czy taka mądra będzie. <laughs> Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Tutaj trzeba nadsłuchiwać, czy nie będzie tego. Tego, y, by... Rush, Rusha. Idziemy. Nikt nas nie słyszy. Tu. Cicho. Leci! Dobiegnij! Otwórz drzwi i dobiegnij. Ej, właśnie, zapomniałem, miałam to. Oj, oczka tam są. Ała! Nie to, nie to miałem na myśli. Dobra, nie wiem, czy nie ma Screecha. Dobra, czysto ze Screechem. Widzowie, muszę nadsłuchiwać, czy nie ma psyka. Więc nie mogę za dużo do was mówić. Leci Rush. Chyba. Tak, oczywiście, że leci. Wszyscy o tym wiedzą. No ałano! No czemu? Weźcie i pułapki se idźcie. No i pa. Re reszt znów leci, no. Ten debil. Nikt go nie lubi. dziewięćdziesiąty ósmy. Psyk! Ha! Miałem cię i co? Powiedział psst. Powiedział psst. Dobra, idziemy. Setny. Setny. Idziemy. Czy tutaj coś będzie? Nie. Jest, tak. Dobra, tu chyba każdy wie, co trzeba zrobić, o ile ktoś no, grał w Doorsy, ale myślę, że większość z was grała w Doorsy. To jest taki mini poradnik. Trochę. Jak co by, to jest jak ktoś na przykład, nie wiem, grał w Doorsy, ale nie przeszedł z wszystkich, na przykład, nie wiem, maksymalnie do pięćdziesiątego pokoju. No to wtedy, no to ma problem, no. Nie no, dobra. Żartu, żartu. O kurwa, widział to. E! On mnie złapie!
Czekaj. Ja, ja nie mogę zginąć, ja chcę przejść tą grę. E, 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 spokojnie. Ja jestem dobry człowiek. No widzicie, figura jest spoko, no. No i, no i co, będziesz tak stać? No dobra, to sobie postój tam. Ja sobie wtedy idę pozbierać bateryjki. Dobra, cicho, cicho. Szybko! O, żeby mnie... Gdzie, dobra, gdzie są bateryjki? Szybko, tu nie. No tu idzie. Idzie. Tutaj. Essa z nim. Jezu, widzowie, żeby taka Essa z figurą. A tam leży co? Ja nie zabrałem tego? Co, taki debil? Ślepy? Może do okul- widzowie, może do okulisty muszę iść, napiszcie w komentarzach, czy muszę, czy nie. Patrzcie, ile baterii tu jest. Dobra, chyba więcej tu nie będzie. Więc wiecie co? Szybko idziemy do góry, do góry, do góry. Idziemy do góry, do góry, góry, muru, muri. Dzień dobry, dacie mi pan tutaj, o, dziękuję, jeszcze jedna. O, jest tam dla mnie, tylko pierw klucz wezmę. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dobra, idę tu. Ty, idę tutaj szybko. Idę tutaj do portalu, żeby... Bo jeśli ktoś się wie, o co z tym portalem chodzi, tak sobie tu włożycie do tego, to wtedy możecie sobie tą, jak na przykład ja włożyłem latarkę, nie? I jak w, z, w, w, będę grał w następną grę, to tą latarkę będę miał za friko. Będę sobie mógł ją wziąć za free. Nie będę musiał kupować. No i tyle. Już się wypowiedziałem. Można iść. Dobra, idziemy, pie... Dobra, ostateczne starcie z tym Demogorgonem. Pal się, lamusie głupi. Nikt cię nie lubi. Idź tam, idź tam. No, no i wyskocz przez to okno i nie wracaj stąd. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj mi ten. Dawaj mi to. Trzy, okej. Jeśli ktoś nie wie, o co w tym chodzi, to macie tutaj ten kwadrat i liczby. Jest pełny kwadrat, jak jest pełny kwadrat i była pięć, to wtedy musicie zaznaczyć pięć. Ciekawe, czy zrozumieliście, ale wątpię. O, jest osiem i pełny kwadrat. Pełny kwadrat był i siedem i był dziesięć. Wiecie, o co chodzi. Jest pełny kwadrat, pełny kwadrat był i dziewięć. Jest, nie ma pełnego kwadratu, było jeden, więc nie zaliczamy, nie? Nie, nie zaznaczamy. Jest pełny kwadrat, uwaga, siedem. Jest pełny kwadrat jeden i tak, za, i tak zaznaczamy w kółko. No i tutaj byle co, tu musicie zgadnąć, co tako, tak pstryko, nie? No tutaj to tam, wiecie co to.
Pięć, cztery, okej. Okej. O nie. Dobra, wiecie co? Ja mam taki trik fajny, który nikt by, który, ni- którego nie, patrzcie, z- wywalamy wszystko to, to mi się powinno, o, zmniejszyć. Oj, ale nie, nie tak dużo. Ej, właśnie, bo ja miałem tam... No nie, nie trafi, no nie, nie zwiększyło mi się całe. Nie zwiększyło mi się całe. Jezu, ten film będzie trwał wieki. Kto, komu będzie się to chciało oglądać? Mnie, mnie, ko, ko, kto, komu będzie się mnie, mnie chciało oglądać, widzowie? Nikomu przecież. O, dobra, nie, za, nie, nie tak jak wtedy było, więc teraz? No nie wiem, no sześć. Proszę tu. Daj. Jest! Dobra, mamy trzy na trzy. I wystarczy teraz biegnąć do windy. Przed tym lamusem. Jeszcze nasram. O, dobra, idę. Biorę piguły. Jeszcze tu mu nasram. Tutaj. Dobra, dobra, widzowie, już nie będę tam ten. Dobra. I co? Essa z tobą. I co mnie walisz drzwi? Bo nic nie zrobisz, jesteś za nubem, żeby mnie złapać, chłopie. Jesteś nubem, totalnym. Nic nie umiesz, nic nie osiągniesz w życiu. <laughs> Ja pierdzie. Nic nie osiągniesz w życiu! Nie no. Osiągnie zabijanie, osiągnęło zabijanie ludzi, tak. No. I, i skoczył jak małpa, małpiszon i no. Rozwala nam ten. I ci- mamy potem napis ciąg dalszy nastąpi. Twórca mówił, że ma być część druga Doorsów. Już to mówił. On już to mówił rok temu. Nas oszukał, widzowie. Już, te, te, już przez trzy czy tam cztery lata, przez trzy czy tam dwa lata już nie ma w ogóle, nie ma żadnego tego śladu od niego, nie? Chyba że modyfikacja. Dobra, widzę, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i Eluwin!